Siemano, cześć i czołem, witam Was na kanale. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o 5 największych naciągactwach i oszustwach, jakie spotkają Was w Maroku. Najczęściej w Marakeszu, najczęściej w Fezie, ale też równie dobrze i w Agadirze. Po pierwsze, parkingi, tak, które będą Wam sprzedawać 5 razy drożej niż są. Po drugie, dowożenie bagaży w Medinach, czegokolwiek, przewożenie rzeczy. Po trzecie, dzieci sprzedające różne ciekawostki. Po czwarte, zgubicie się w Medinie. I po piąte, ludzie, którzy będą Was chcieli bezinteresownie poczęstować czymś dobrym. Więc zaczynamy. Nowe oszustwo na tak zwanego przewodnika. No, co Wam będę mówił, ale wiele osób, które mieszka w Maroku, doskonale o tym wie. Wiele osób, które oprowadza wycieczki, trochę tym straszy. Spotkaliśmy się z wieloma sytuacjami, z wieloma turystami, którzy gdzieś tam nam i na grupach facebookowych i piszą już do nas, bo coraz więcej mamy tych filmów o Maroku, jak zwykle kolejna destynacja. Też organizujemy przejazdy po Maroku, więc dużo osób się do nas zgłasza. Wygląda to tak, że wchodzicie na Medinę, w jakieś takie miejsce turystyczne, nagle dopadają Was przewodnicy, bo widzą, że idziecie sami, rozglądacie się, patrzycie w telefon, no klasyka po prostu, tak? Nie wiecie zbytnio, gdzie jesteście. Zupełnie normalna sytuacja w nowym miejscu. Co się dzieje? Negocjujecie cenę, tak? Nie wiecie kompletnie, na kogo traficie, tak? Ludzie są piękni, mili, zwykle mówią w kilku językach. No i cóż, w okularach najczęściej i w czapce na głowie. Jeśli taką osobę widzicie, to możecie się spodziewać, że marny będzie z niego przewodnik, a jedyne jego przewodnictwo będzie takie, że zaprowadzi Was do miejsca, z którego nie będziecie wiedzieli, jak wyjść i zażąda dodatkowo podwojenia kasy, a w najgorszym wypadku zaprowadzi Was w takie miejsce, gdzie zażąda na przykład 100 euro albo wszystkich Waszych pieniędzy i telefonów komórkowych. Słuchajcie, takie rzeczy się naprawdę zdarzają w Marakeszu, no, nie są żarty. W Fezie również się takie rzeczy zdarzają. No, tyle samo co turystów, tyle samo ludzi, każdy ma różne intencje. Na to trzeba uważać. Jeśli szukacie sprawdzonych przewodników, zaglądajcie na Facebooka, na grupy facebookowe, tam ludzie polecają osoby, bardzo fajna rzecz. Jeśli szukacie przewodnika w Marakeszu, w Fezie, możecie do mnie napisać też, albo w komentarzu, albo w privie, wolę raczej w privie udostępniać takie informacje. Też Wam polecimy sprawdzone osoby. Nie będzie to zwykle za 10 euro, bo nikt za 10 euro w Marakeszu czy w Fezie nie chce już pracować. Jest to bardzo podejrzane, jeśli ktoś to robi, albo za 15. Prawdziwy przewodnik, taki certyfikowany, będzie brał około 30 do 40 euro, a taki, co ma mniej roboty i zaczyna około 20 euro. Tyle kosztuje oprowadzanie w centrach Medin, takie 3-4 godzinne z przewodnikiem. A jeśli nie ufacie takim rzeczom, no to zawsze możecie skorzystać z Get Your Guide. Link też znajdziecie u nas na kanale w opisie i będziecie mieć taką pewną sytuację, że to jest sprawdzona osoba i temat czysty. Oczywiście przepłacicie tam zdecydowanie za to.
Cóż. A teraz jest dobry moment na to, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Pamiętajcie, że po obejrzeniu napiszcie komentarz, super będzie mi, jeśli będę wiedział, co o tym myślicie, i łapkę w górę zostawcie, to bardzo dla mnie ważne, a Was też nic nie kosztuje. I lecimy. Dzieci, które nas spotykają, tak, temat dzieci to jest temat trudny, bym powiedział, bo te dzieci faktycznie wyglądają biednie. Wspieranie dzieci w Maroku powinno moim zdaniem być niestety zakazane, z racji tego, że te dzieci oprócz tego, że wyglądają biednie, czasem chcą wodę, to jest taka podpucha, to tak naprawdę są wysyłane przez rodziców. Te dzieci nie chodzą w tym momencie do szkoły, a mają zarabiać dla rodziców, niestety. No nie wygląda to dobrze i wiem, że serce się kraje i trzeba te dzieci wspierać, natomiast nie powinno się tego robić, uwierzcie mi. Jaki jest myk i deal taki, które dzieci przedstawiają? Najczęściej przynoszą taką z trawy zrobioną figurkę słonika, małpki lub czegokolwiek i mówią tak, daj wodę, daj wodę. W momencie, gdy ty bierzesz od nich to coś tak zwane, no to to dziecko zacznie mówić, poproszę, żeby coś mi dać, tak? Wyciągasz tam jednego dirhama, to dziecko mówi nie, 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 bo ja nie mam pieniędzy, ja muszę sobie kupić jedzenie, tak? Minimum 5 euro albo 10 euro mi daj, tak? Jak ty wyciągniesz 20 dirhamów, to ono ci powie, nie, to za mało, to za mało, bo mnie tata zbije w domu, tak? Słuchajcie, no to jest cały przemysł po prostu, który się wykreował. Nie jest to tylko w Marakeszu, w Fezie. Na każdym parkingu, gdzie będziecie parkować pod jakąkolwiek atrakcją turystyczną, będzie was spotykać takie zachowanie. Jak sobie z tym poradzić? Najprościej to jest oddać temu dziecku to, co wziął. Wierzcie mi, że on na początku prosi o wodę, tak? Ja bardzo chętnie dzieciom daję wodę, bo ja rozumiem, że jest ciepło w Marakeszu i w ogóle dzieci dostają tą wodę. Wiecie, co z nią robią? Najczęściej ją nawet nie piją, tylko ją wyrzucają do tego. Rzucają tą wodę w nerwach po prostu, albo w kolegę, albo gdzieś i są wkurzeni po prostu, że nie zarobili kasy. Nie wiem, czy w domu będzie lanie, czy nie będzie, natomiast no nie będę wspierał takiego procederu. Chciał wodę, dostał wodę, ja nie potrzebuję za 10 euro czegoś ani go wspierać. Sorry, no naprawdę, wolę iść coś kupić u jego taty i niech tata się martwi tym, czy dziecko ma coś do jedzenia, a nie żeby dziecko zarabiało, a jak nie zarobi, to będzie go bić i ten proceder będzie się nakręcał tylko, tak? Że dzieci zamiast chodzić do szkoły i się uczyć, to będą chodzić i po prostu żebrać, tak? To dobra, to idźmy do taty, tak? Sytuacja jedna z kilku, które nas spotkały, z racji tego, że podróżowaliśmy po Omanie i tam nauczyliśmy się w wielu krajach arabskich tego, że jednak ta ich otwartość jest na tyle duża, że faktycznie dzielą się herbatą, jakimiś tam słodkościami, chcąc sobie pogadać z nami, a my czasem w doli wdzięczności i w geście zostawiamy im coś, tak? Natomiast w Maroku wygląda to zupełnie odmiennie.
I jest to takie typowe naciągactwo, czyli tak, pan do nas podchodzi, do dziecka, mówi: o, weź sobie ciasteczko, zobacz, tutaj żona zrobiła, bardzo fajnie to wygląda. My oczywiście degustujemy, no bo chcemy próbować nowych rzeczy. Oczywiście, że za to ciastko byśmy panu coś dali, tak? Bo ja już wyciągam portfel od razu zwykle w takich sytuacjach i myślę, że takie sobie te 2 dirhamy za to ciastko to jest, czy 5 dirhamów, to jest zupełnie coś normalnego. Natomiast pan od razu mówi: nie, że co pan, tutaj 5 dirhamów to za jedno ciastko, a w zasadzie to 10, bo ten. I no i wychodzi za to, że trzeba zapłacić <laughs> przynajmniej 44 zeta, czy 5 zeta, czy 20 zł, różnie, bo różne oni mają te cenniki. Natomiast no faktycznie to jest takie naciągactwo, tak? Ten pan, który pod meczetem za 4 ciastka zażądał 20 euro, tak? No dosyć dużo, bym wam <laughs> powiedział. I to jest też takie, on żąda, tak? I jest tego świadom, że jestem z dziećmi. Wygląda tak trochawo strasznie, bo jest taki trochę pocięty zwykle na twarzy, jakiś taki jak to w Maroku różnie bywa w życiu. No i słabo to wygląda, bo z dziećmi trzeba coś jakoś na tą sytuację zareagować. Powiem wam, że nie chciałem uniknąć różnych sytuacji, bo nasłuchałem się od turystów, którzy zostali gdzieś tam pobici, bo nie chcieli w zaułku w Marakeszu oddać rzeczy, więc dałem temu panu te chyba wtedy, nie pamiętam, 3 euro za te dwa ciastka. Generalnie no, taka fajna przygoda, że oho. Więc kolejny sposób, jakim naciąga się. Jak zobaczycie, będziecie sobie chodzić w Marakeszu, czy w Fezie, czy w jakimś innym mieście, generalnie w Medinach, tak? I zobaczycie takie dzieci jeżdżące na rowerach, błąkające się wokół was, gdzieś takie, ale nic nie mówiące, chodzące sobie gdzieś w okolicy, no to dzieci raczej was nie będą chciały okraść ani nic wam zrobić. To dzieci oczekują, że w końcu nie znajdziecie drogi do swojego miejsca zamieszkania. Najczęściej wiedzą, gdzie są takie zaułki, gdzie już na pamięć to znają, gdzie Google Mapsy pokazują głupoty zupełne. Pokazują wam drogę, tak? Nagle pokazuje się, że wasze miejsce, gdzie chcecie dotrzeć, jest tak jakby za murami, ale żeby tam dotrzeć, to trzeba przejść 500 metrów w koło. To dziecko zna różne przejścia, czasami przez budynki i was tam pokaże wam chętnie drogę, przeprowadzi was z dobrego serduszka oczywiście, tak? Jest miłe na początku i bardzo fajne. Natomiast w połowie drogi wam mówi, jak już w ogóle nie wiecie, gdzie jesteście, jesteście w jakimś zaułku, dawaj, mówię, 20 albo 30 dirhamów, nie? Albo wyskakuj ze stówki. Więc <laughs> słuchajcie, no powiem wam tylko tyle, że czasem wchodzicie w takie miejsca, że robi się bardzo strasznie, już nie wiadomo, jak stamtąd w ogóle wyjść, tak? Bo te Mediny, na przykład w Fezie Medina ma 9000 uliczek, jest to totalny labirynt wąskich dróżek, często o średnicy 1 metra do 2 metrów, bez okien, po prostu nic nie widać, nie da się stamtąd wyjść, w ogóle Google Mapsy wariują, bo ten sygnał z GPS-u też jest mylnie pokazywany i nie da się, trzeba zaufać tym dzieciom, ale na początku polecam Wam, jak już takie dziecko Wam chce pomóc, to ustalcie z góry, że dostanie na przykład za to 5 dirhamów maksymalnie, tak? Albo 10, no bo to jest dla niego 2 minuty jego czasu, Więc ja uważam, że nie powinniśmy dawać na przykład 5 czy 10 euro, chociaż czasem wiem, że sytuacja jest stresowa i człowiek chce takiemu dziecku pomóc, natomiast no, patrzmy na to realnie, że to dziecko nie może znaleźć sobie sensu swojego życia i istnienia, bo zarobi sobie w godzinę trzech takich turystów złapie i zarobi sobie 20 euro, tak? 20 euro to się zarabia w Europie za ciężką pracę, czy w Marakeszu faktycznie, ale przewodnik na przykład zarabia 20 euro za 3-4 godziny oprowadzania turystów, przewodnik wielojęzyczny 30-40 euro, no to nie może dochodzić do sytuacji, że dziecko, które przeprowadza turystę przez dwie uliczki, zarobi 10 euro, bo to byłoby bez sensu. Przyjeżdżamy na parking wymarzony swój, mamy riad w Marakeszu, parkujemy samochód i co się dzieje? Dopadają nas panowie, ustawiają nam samochód, oczywiście dużo się dzieje. Tak, cena parkingu wchodzi w grę, tak, są 3 albo 4 osoby od razu, więc słuchajcie, wygląda to tak, że cena, jaką pierwsza Wam zaproponują, będzie oczywiście od, myślę tak, 2024 roku zaczął się taki boom i cena, oni zwariowali po
Nie wyjdzie mi się.
Są wszyscy zakoncentrowane.
prostu, dają ceny w granicach 10 euro za dobę, gdzie parkingi są zwykle bezpłatne, tak, natomiast to jest ta opłata guardiano.
Mało to jaki maluszek idzie.
Kiedyś guardianami w mniejszych miejscowościach nadal są starsi panowie, którzy sobie z tego dorabiają. Dzisiaj takie mafie to przejmują, dużo młodych ludzi od razu was dopada, tam oczywiście mówią po angielsku, w kilku językach, po polsku. Cena 10 do 15 euro za parking w Marakeszu czy w Fezie. Wariactwo po prostu, nie? Jaka powinna być cena za parking? Za parking powinno się płacić maksymalnie, myślę, że 40 dirhamów lub 5 euro, w zależności jaką gotówkę macie w kieszeni. Pierwsze oszustwo, 15 euro do 10, powiedzą, że nie ma miejsca parkingowego i będą chcieli z Was tą kasę wydusić. Po drugie, dopadnie Was zaraz pan tak zwany wózkowy, tak? Jeśli tego, ja już o tym mówiłem w filmie o wynajmie auta w Marakeszu, link możecie znaleźć w opisie. Pan wózkowy zarabia, powiem Wam szczerze, za przejechanie 200-300 metrów 30 euro. Tyle chcą. I jeśli się za tym nie złapiecie, i jeśli nie ustalicie ceny od razu, to możecie się spodziewać, że faktycznie będzie wołał taką kwotę, a jak będzie ciemno, będziecie w zaułku, w Medinie, to nie do końca będzie Wam się może chciało negocjować. Cena za przewiezienie zakupów i towarów w Medinie, czyli waszych bagaży najczęściej do Riadu, to będzie kwota około maksymalnie 5 euro. To jest zupełny maks. Ja myślę, że jak 20 dirhamów taka osoba powinna dostać, to i tak się powinna cieszyć, w końcu je zarabia za 5 minut swojej pracy. A to i tak jest dużo, żeby zarobić 20 zł.
Jeśli szukacie sprawdzonych przewodników, planu podróży po Maroku, po Marakeszu, Fezie i wielu atrakcjach, jeśli szukacie recenzji hoteli i rabatów na różnego rodzaju hotele, zapraszam Was do oglądania filmów na kanale, w playliście, w opisie do filmu, tak jak pokazałem. To wszystko się znajduje, możecie kliknąć link w prawym górnym rogu, tam jest plan podróży całego Marakeszu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ku przestrodze oczywiście łapka w górę, jeśli tak, piszcie komentarz. Nie subskrybowaliście, zasubskrybujcie kanał, będziecie zawsze na bieżąco z kolejnymi filmami. Ciao.